Ciesz się wyrazistymi zdjęciami w każdych warunkach i wyjątkowo pojemną baterią. Samsung Galaxy M31s to propozycja, która zaskoczy Cię świetną jakością w swojej grupie cenowej. Wyświetlacz 6,5 cala w technologii Infinity-O umożliwi dostrzeżenie większej ilości szczegółów podczas oglądania filmów lub zdjęć. Technologia Super AMOLED sprawi, że kolory na ekranie Twojego smartfona będą idealnie wyraziste i nasycone. Mocny ośmiordzeniowy procesor Samsung Exynos 9611 zapewnia płynną pracę urządzenia. Jego płynne działanie wspiera system Android 10 i 6 GB pamięci RAM. Możesz korzystać też ze 128 GB wbudowanej pamięci oraz rozszerzyć ją do 512 GB. Takie parametry zapewnią Ci niezawodne działanie smartfona podczas pracy na wielu kartach jednocześnie. Samsung Galaxy M31s to też akumulator o wyjątkowo dużej pojemności wynoszącej 6000 mAh. Możesz mieć pewność, że bateria wystarczy Ci na wiele godzin pracy lub rozrywki. Możliwość szybkiego ładowania 25 W gwarantuje, że będziesz mógł korzystać ze swojego telefonu bez ograniczeń. Akumulator można naładować do pełna w 97 minut. Rób idealne zdjęcia dzięki poczwórnemu aparatowi. Głównym aparatem tylnym o rozdzielczości 64 megapikseli zrobisz dokładne ujęcia krajobrazów i wszystkiego, co Cię otacza. Jasna przysłona f1.8 pozwoli Ci na zrobienie odpowiednio ostrych i doświetlonych zdjęć nawet w ciemniejszej scenerii. Ultraszerokokątny aparat 12 megapikseli o kącie widzenia 123 stopni pozwoli na wykonanie panoramicznych ujęć. Kiedy chcesz osiągnąć efekt artystycznie rozmytego tła, wystarczy, że sięgniesz do funkcjonalności kamery głębi 2 megapiksele. Idealne wyeksponowanie szczegółów zapewnią natomiast makro 5 megapikseli oraz autofokus. Przedni aparat 32 megapiksele to doskonałe selfie, a także możliwość odblokowania ekranu za pomocą skanera twarzy. Samsung Galaxy M31s to smartfon o pojemnej baterii i dobrym aparacie. Jest bezpieczny, wydajny i szybki, a jednocześnie posiada bardzo przystępną cenę. Możesz rozmawiać, robić zdjęcia czy oglądać filmy bez żadnych ograniczeń.